Ej, Essa, jesteś śmieciem.
Mhm. To git.
Nie, cicho, cicho.
Co ci
To jest kurwa... Dobra, jedź, bo to jest kurwa konfident jebany.
Mhm. To git. To jadę.
Halo, dzień dobry, jak się pan nazywa?
Andres Garfield. Pomóc w czymś?
Dowodzik, dowodzik niech pan mi przez szybkę pokaże.
A, no dobra.
Na rządowe wzywają, bo dałem jakieś taką tubę, lucky tubę powiedz też.
Dziadu, nie wymyślaj. Ni nikt cię nigdzie nie wzywa, nie będziesz na sprawdzeniu, dziadu, ty nie potrafisz strzelać.
czemu pan nie ma- A czemu pan nie posiada licencji na...
O kurwa. Dziadu, bo mnie psy gonią, bo nie mam prawka!
Co?
Psy mnie gonią, bo ja prawka nie mam, mnie zatrzymali. Ale zaraz będę, jestem w tym mieście. To, to, to. No czekaj, na razie nie gonią. Ale nie wiedzę, dobra, nie wiedzę. Dwóch na razie. Oni grają tak bez napadzie, tak mi się wydaje, to jak coś tam możemy ten. To bił, to bił. Dziadu, bo jest problem. Didi. Dziadu, nie chciałbyś ich albo ktoś? O kurwa, to nie, nie godno chyba. To ktoś mógł przejść dzisiaj. Ała, ale ból. Nie tylko dwóch. Nie, ja jestem sam, ja nie chciałem go jakoś czasem. Właśnie. No, dziadek właśnie po co, tak czterysta. No czterysta dolarów, nie wiem. Daj drogę! No i debil. A, czekam na ten. No jest z nimi druga. Druga, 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 druga. Czterech, czterech, czterech. Nie, ja jestem Jestem cool jak coś. Ale dwie razy są, dwie razy, tutaj, tutaj, tutaj. Druga jest.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni.
To co robimy?
Nie, nie wiem.
Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam z buta, weź mnie, weź mnie zgarnij. Salon, salon, salon. Gonią mnie pliki, gonią mnie pliki, gonią mnie pliki, gonią mnie pliki.
Salon samochodowy?
Ja jestem free, gdzie jesteś, dziadu?
Jadę, biegnę celownik, biegnę celownik, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie.
Ale na nogach czy jak?
No na nogach, na nogach, no na nogach. Szybko weź mnie zgarnij furą. Fast, fast, no tutaj, tutaj. Siadam, siadam.
Strzela, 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 strzela!
Jedź, jedź. Dobra, uciekłem.
Walę mu snajpę, walę mu snajpę.
O! Przed nami! No i G G, G G, dziadu.
Ej, my mamy G G, mamy G G, mamy G G.
Oni teraz mnie gonią, teraz mnie gonią, pomocy, ej!
Podaj się, podaję się,
Dwóch śpi, dwóch śpi, ale dałem. Dziadu do radioli, do radioli, do radioli. I tu ich pilnujemy, dziadu.
Chodźcie, bo oni mnie gonią!
Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie?
Jeszcze, jeszcze, no, jeszcze czerwony parking teraz jestem. Skręcam od, od holownik, skręcam od holownik.
Strzela! Dawaj go nadupcymy. Mogliśmy ich skroić, mogliśmy
Ja będę na zakręcić.
Ale on dobiega przecież, teraz go no, ich nadupcymy. Nie tu, dziadu, na spokojnie, da, zaufaj mi.
Ty jedziesz, jak, czemu tak...
Kolejne piki dojechały. To jesteście, żyjecie?
Poddasz się?
Żyjecie, halo?
Ten złą nogę połamał. Chyba, czy co?
Wiemy, od holownik.
Żyjecie dalej?
Bierz, bierz furę, bierz furę.
Ta.
Tu kręci.
Strzelamy się czy dalej, czy nie?
Ta, ta, ta.
Tak, tak. Jest, jest, jest ten pilik tam, gdzie dwóch wywaliłem. Ładuję go, ładuję go, ładuję go, ładuję go.
Dziadu, czekaj na mnie.
Strzelam się, strzelam się już.
A widzę, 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 czekaj, daj mi dobiec. My się przy Benym Speedy ładujemy. Dziadu, dawaj go, dawaj go.
Obiadek, obiadek, obiadek.
Leży, leży. Leży, leży, leży.
Leży, dobra, trzech leży, trzech, trzech, trzy albo czterech.
Min minus trzech już jest.
Na mnie, na mnie jeden, na mnie jeden.
Ale gdzie ty jesteś?
Gdzie, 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 gdzie?
Ja, dziadu... Yy, na Benego.
Dobra, okej, tego skroję.
Ja
Dziadu, chodź tu do mnie, to ich pofiskamy, bo ja się boję solo.
Idę.
Pidik, pidik, tu gdzie się dziadu biliśmy.
Jest P D?
On wywozi dzisiaj swoich, syn śmiecia, no co to ma być?
gdzie, Gdzie, gdzie?
Yy, przy Benym to jest. Wysiadł chyba na mnie.
Benysie?
Przy Benysie, tylko starym, starym. Yy.
No ta, ta, ta.
Wysiadł na mnie, wysiadł, wysiadł.
Ile ich tam jest?
Jeden, jeden tylko.
Dobra, to, to, sekunda, ja tam biegnę już. Jestem... Benysem, za Benysem.
On jest w skaucie, on jest w skaucie, on jest obok, tak jakby, tu stacja taka jest. Ja go gonię.
Sekunda, sekunda, sekunda. Ale on lata na nogach, czy jak?
Nie, wiedzie autem, ja go gonię w Helionie. Teraz jesteśmy na głównej, przy Benym.
Weź, weź ten, weź go jakoś zwab, żeby ten...
Leży czwarty, nie wiem.
Brawo.
Dziadu! Można.
To nasza wina, że go
Przecież ostatnio bombla potrąciła e, chłop jakiś, oni go dobili i oni go fiskali do jaja normalnie na wyrok mu taki wdupcyli, że...
Naprawdę, cichutko.
A czemu cicho? Ale ból.
Kto strzela, kto strzela?
O.